Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Tematem dzisiejszego odcinka, na który jeszcze, jakby na tą serię odcinków jeszcze nazwy nie wymyśleliśmy. I tak moje serce się przychyla ku Fit Price in Fatfish. Ale też widziałem kilka waszych podpowiedzi, więc będziemy się nad tym zastanawiali z kolegami, jak tą naszą serię promocyjno-wyprzedażowo-rabatową nazwać. Chcesz, Aga, iść tutaj? A chcesz do kamery też?
Nie, dziękuję bardzo.
Nie? No dobra, dziewczyny się nie chcą pokazać, to się tak schowamy. A tu idziesz do kasy?
Nie, idę z frytami.
A, spoko. O, i już jest spokój. Więc jeszcze przyjdzie chwila, żeby <clears throat> wybrać nazwę dla tej serii materiałów. Natomiast tematem dzisiejszego odcinka będzie podbierak. W ogóle, bo tak był już materiał o podbierakach takich mniejszych, pstrągowych, do białorybu z mniejszymi koszami. Jest gdzieś tam na naszej YouTube'owej stronie, więc możecie sobie obejrzeć w wolnej chwili, bo to jak najbardziej aktualne i tam też są fajne ceny małych podbieraków. Śmiało, możesz lecieć. I miałem też zrobić odcinek o dużych podbierakach, zebrać po prostu z magazynu duże podbieraki, takie szczupakowe, wiecie, na takiego big fisha i zrobić o tym oddzielny materiał. To akurat a propos tego podbieraka, o którym za chwilę będziemy rozmawiali, mi się przypomniało. Przepraszam, ale mam ten zgagę, jadłem flaczki dzisiaj na obiad i mnie coś nie podeszło, kurczę. A bardzo lubię. <laughs> Mało dietetyczne, ale no wiadomo, kuchnia polska to jest kuchnia polska, a nie tam jakieś humusy i te inne. Dobra, a wracając do podbieraków, o czym ja mówiłem? Tak, że przypomniało mi się właśnie, że jeszcze miałem zrobić serię o tych podbierakach, które mamy duże takie na Big Fisha, to na przyszłość pewnie niebawem jakoś ogarniemy temat. Natomiast dzisiaj będzie mowa o jednym podbieraku. Co tak na wstępie można o nim powiedzieć? Przełączyłem sobie kamerkę. Słuchajcie, to jest podbierak od Savage Geara. Zobaczcie, jak to wygląda. O, uciekło mi z kadru. <laughs> Jaki on jest długi. A przy okazji bajzel na backstage'u widać. O, może tak.
Przecież ta sztyca z całym podbierakiem, słuchajcie, wysięg mojej dłoni to jest dokładnie 2,45, tam paluszek, więc około 3 metrów będzie miał cały podbierak od początku. Ojejku, ucieka mi ten Hollywood 1. O, około 3 metrów będzie miał cały podbierak. Troszeczkę ciężko go tak utrzymać, ale wiadomo, jedną ręką raczej ryby się tym nie podbiera. Tylko dwoma będzie dużo łatwiej. Co najważniejsze, tak, mamy teleskopową właśnie sztycę, którą możemy sobie jedną ręką znowu ciężko, dość płynnie złożyć, skrócić, tak, bo na łodzi nie musimy jej rozsuwać, wystarczy nam taka krótsza wersja. W tym podbieraku mamy też miarkę zapodaną. Zaraz sobie zobaczymy. Jest tak, 100 cm, 110, 120, 130 do 140 cm. Podejrzewam, że jest to długość od początku obręczy, więc możemy sobie złowionego pajka, Big Fisha właśnie takiego, czy inną rybę, sandacza, sumka, położyć na łodzi, przyłożyć do początku obręczy i zmierzyć, ile on tutaj metrów ma. Zawsze to jakieś ułatwienie, żeby to wykonać troszeczkę szybciej, troszeczkę sprawniej. Też co ciekawe, bardzo łatwo wciskają się te guziczki do składania. Widzicie, ja jestem w stanie to zrobić jedną ręką, o tak właśnie, i kamerując, i ten. To jest dość istotne, bo niewiele podbieraków na rynku ma tak lekko chodzące te guziczki do składania podbieraka. Jest to istotne, aczkolwiek te, które ciężej chodzą, no to też nie deprecjonuję tych podbieraków, no bo jakby nie robimy tego na łodzi co pół godziny, tylko sobie rozkładamy raz i składamy drugi raz i to wszystko. No po złożeniu jest dość spory, on nie zmieści się <laughs> do każdej bakisty, ja już na pewno nie do bellyboata i kajaka. Ale jest na tak, słuchajcie, ja tu spokojnie bym do tego podbieraka wszedł. Może tak będzie łatwiej to zobrazować. No przydałaby się ta trzecia ręka. Taki potężny podbierak. Dość duże oczka. Oczywiście siatka jest gumowana, dzięki czemu i tak rybka troszeczkę mniej dostanie po plecach. Jakby jej uszkodzenia mechaniczne, no jest szansa na to, że będą mniejsze.
Jeżeli chodzi o wczepianie się przynęt, będą się pewnie wczepiały, jak łowicie na jerki, jakieś woblery, no jak złowicie dużego szczupaka i wam wywinie fikołka i z piruetem, podwójnym tulupem w podbieraku, to troszeczkę się to może poplątać, ale jakby no mniej jest to czepliwe niż w podbierakach niegumowanych. Czekajcie, bo mi coś w oko wpadło. Oraz te gumowane siatki jakby nie łapią tak zapachów, dzięki czemu te podbieraki mniej potem po prostu zalatują rybą. Zawsze po rybie dobrze jest to w wodzie przepłukać, położyć na łodzi, gdzieś tam, żeby sobie przesychało w międzyczasie i to wszystko. No i teraz jeżeli chodzi o najważniejsze, cenę tego podbieraka, no bo zawsze te konstrukcje tak duże Savage Geara czy innych firm kojarzą nam się z wysoką ceną. Zazwyczaj to jest tak od 3 stówek do 6. Z tego co kojarzę, chyba Abu Garcia ma najdroższe podbieraki, takie big fishowe, ale nie chciałbym, tak mi się wydaje, ale nie jest to jakby zweryfikowane na bieżąco, więc też nie bierzcie tego za pewnik, ale tam są dość spore ceny. Tak podobnie jest z Savage Gearem. Za tak duże konstrukcje, tak mocne, tak stabilne, no ten podbierak ma w sobie wszystko, co jest nam potrzebne do tego, żeby używać go do podbierania dużych ryb. Ewentualnie wpuścić sobie tutaj stado okoni, tak, bo siatka jest duża, siatka jest głęboka. Spokojnie możecie to oprzeć na burcie łodzi, tak żeby ryby były zanurzone i podczas łowienia okoni wpuszczać je sobie tutaj do środka, żeby wam przypadkiem stada nie odprowadziły. Po łowieniu je wypuścić, ewentualnie kilka sztuk sobie wziąć na kolację i to wszystko. Także no bardzo praktyczna rzecz, bardzo poręczna. Ta rozkładana sztyca, gdybyście potrzebowali długości, chociaż na łodzi nie zawsze, ale jak jest duża krypa, jeszcze wysoka burta, to jest wygodnie z długosztycą. Jeszcze Wam pokażę, jest tutaj w pakiecie załączony pasek, taka taśma. Podpinamy to sobie do sieci podbieraka i trzymamy w jednym ręku podbierak, a w drugim ręku tą siatkę sobie jakby naciągamy, żeby podebrać rybę z taką siatką. Dopiero jak ryba jest na podbieraku, nad podbierakiem, puszczamy tą smyczkę, puszczamy siatkę, jakby luzujemy i wyciągamy sobie rybkę. Sam nie jestem w stanie Wam pokazać, o co chodzi, ale na pewno spinningiści znają temat, więc też taki praktyczny dodatek. Także mamy kompletny podbierak na Big Fisha, który ma w sobie wszystko, Czego można wymagać? Co by tu jeszcze można było wymagać od tego podbieraka? Ewentualnie mógłby być z jakimś pływakiem. Pływaki też mamy delfina, zerknijcie sobie na naszej stronie, jak uda mi się znaleźć, to Wam podlinkuję. Można założyć sobie na sztycę pływak, tak żeby zawsze tam troszeczkę lżej było w wodzie tym podbierakiem operować, ewentualnie żebyście go nie utopili, ale takim zabezpieczeniem, żebyście go nie utopili, jest jeszcze tutaj na końcu sznurek z oczkiem. Możecie to gdzieś sobie na elastycznej lince, nie wiem, podpiąć do spodni, do bakisty, do burty, gdzieś na dłuższym sznurku, żeby po prostu tego nie zgubić. No niestety tak duża konstrukcja, jak wam wpadnie do wody, to jest goodbye my life. Ta siemka mnie się zaplątała. Bardzo mi się podoba, że to wszystko tak, wiecie, luźno, fajnie chodzi, przesuwa się, oczywiście bez skojarzeń. Mógłby jeszcze ewentualnie ten kosz być składany tutaj na środku na pół, ale nie, wiecie, to jest jakby składane, jest to praktyczna rzecz, ale nie każdy tego potrzebuje, nie każdy tego oczekuje. Jest to zawsze jakiś element, który może wpływać na to, że podbierak szybciej się wyeksploatuje. Tutaj tego składania nie mamy, także mamy mocną ramę. Pamiętajcie też o tym, że jak podbieracie rybę, czekajcie, może sobie kamerkę przełączymy. Jak podbieracie sobie rybkę, macie tam metrowego szczupaka, czy 1,20 m, 1,30 m. O, momencik, tu tak sobie to wyciągnę. Pyk, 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 gdzie te dziurki są? O! To nie podbieracie ryby w ten sposób, że podnosicie do góry, bo te ryby już trochę ważą i wtedy bardzo łatwo jest ten podbierak zniszczyć. Tylko jak już macie Big Fisha, to sobie podbierak pionizujecie i w ten sposób wyciągacie rybę do góry na pokład. Tak będzie najbezpieczniej i dla podbieraka, i dla rybki. Odłożymy sobie, a tu mamy taką ciekawą rzecz, metka z ceną. I teraz ciekaw jestem, dam Wam sekundę na zastanowienie i strzelcie, ile ten podbierak może kosztować. Po prostu napiszcie komentarz, jaka jest wasza opinia, ile ten podbierak może aktualnie teraz kosztować. Poczekamy sobie sekundkę i za chwilę sprawdzimy, czy ktoś z Was trafił, czy miał rację, tak żeby bez oszukaństw, bo to po prostu taka zabawa. Także piszcie teraz komentarzyk, ile waszym zdaniem ten podbierak może aktualnie kosztować. Jak już napisaliście, to ja Wam tylko powiem, że cena była 394 zł, czyli niecałe 400 zł za ten podbierak. Aktualnie jest 149.
Już chyba taniej się nie da. 149 za tak mocny podbierak, tak fajnie skonstruowany jakościowo. Wszystko tutaj się zgadza. Z niecałych 400 zł na 149. Oczywiście podlinkuję Wam to w pierwszym komentarzu pod filmem, żebyście łatwiej mogli znaleźć, ewentualnie tutaj w naszym sklepie stacjonarnym w Józefowie między Warszawą a Otwockiem na ulicy Piłsudskiego 16A dostępne będą od ręki, no i oczywiście wysyłkowo. Tak? Mamy tego dość sporo, ale jeżeli martwicie się, że nie dla każdego wystarczy, pamiętajcie, że możecie dokonać zakupu z odbiorem osobistym. Wtedy dany artykuł będzie na Was czekał. W wolnej chwili przyjedziecie do nas i go sobie po prostu odbierzecie. No bo mieliśmy takie sytuacje, wiecie, niektóre promocje naprawdę schodzą w mgnieniu oka, szybko asortyment się kończy, ktoś przyjeżdża za dzień, dwa, trzy, już danego produktu nie ma, więc takim zabezpieczeniem może być właśnie dokonanie zakupu z odbiorem osobistym. W dzisiejszym materiale to tyle. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.